Witam, witam. Wiadomo, jeszcze takiej reakcji stricte rynku nie ma. Film taki jeszcze będzie, to tylko pewnie jutro lub pojutrze go zobaczycie. Ale tak, Kopenhaga i coś fajnego dzisiaj o fajnym crafcie, który pewnie widzieliście. Generalnie ten film miałby się nazywać Miesiąc ponad bez promocji ten craft, ale że wleciała promocja, no to wleci z promocją. Więc co, szybkim tylko wstępem, że przed odcinkiem najlepsza strona do wymiany swoich skinów SkinsMonkey, darmowe do $5 wraz z kodem ELZARD przy wymianie. Bardzo spoko bonus, jeżeli ktoś chce wymienić swoje skiny, polecam serdecznie. Do tego strona nie wlicza ceny naklejek, przez to wyjmiecie mnóstwo przepięknych craftów ze strony, które po prostu możemy potem drożej sprzedać na rynku Steam. Jest naprawdę spoko opcja, że takie coś istnieje. I do tego przy wpłacie wraz tutaj z moim kodem dostaniecie 35% bonusu do doładowania. Przy doładowaniu $100 dostaniecie darmowe 35 dolarków, więc naprawdę spoko opcja. I co? I linkarz będzie w opisie. Jeszcze przed Kopenhagą, patrzcie to. Nie wiem, czy to widzieliście gdzieś. Craft a la Spider-Man. Przepraszam za w ogóle białego tutaj Xa, ale mam nową przeglądarkę, jeszcze nie ustawiłem tutaj nic, więc jest biało. To jest piękne. Co tutaj wykorzystaliśmy? Force u góry, Force na dole, 9 i tutaj nasze pajączki. Przepiękne to jest. I powiem wam tak. Będzie jeszcze o tym film, jak na tym można zarabiać. Ale jeżeli stworzycie coś swojego i nakupujecie sobie naklejek, no to już wiecie, co się wtedy stanie, no nie? Możecie na tym naprawdę sporo zarobić. A craft, tak naprawdę, szczerze wam mówiąc, nie widziałem jeszcze ładniejszego i bardziej kreatywnego crafta od tego. Tak, jak dla mnie. Z oceny mojej, naprawdę to jest przepiękne. Możecie ocenkę dać w komentarzach, bo no, jak dla mnie to jest mocne. To jest mocne. I swoją drogą, oprócz tego, to te ceny tam troszkę coś tam podleciały, tych naklejek chyba, ale to leciutko, więc jeszcze nie wybiły. Możliwe, że się bardziej wybiją, jak bardziej się info rozprzestrzeni, ale nie jest to już pewne, że jeszcze coś wyleci. Ludzie pewnie będą robić tego crafta, bo to jest ładne, tylko na czerwonych skinach to bardziej pasuje, na jakichś białych to pewnie będzie robione. A przechodząc dalej, w sumie na czarnych też to fajnie będzie wyglądać ten Spider-Man. Patrzyłem sobie też jeszcze, jak to Kopenhaga się zachowała. Wiadomo, no tak jak mówiłem, ciężko też określić. No spadek jest, współczuję ludziom, którzy kupowali dzisiaj, żeby sobie na przykład potwierać, bo już można otwierać normalnie. Openingi ludzie też będą na spokojnie, będzie ich więcej. Więc informacji wynika, poczekajcie, bo jeszcze powiedzmy jedną rzecz. Lifetime, weźmy. 28 marca, czyli 21 został dodany Kopenhaga. Jest 26, dokładnie miesiąc i 5 dni zajęło nam dojść do promocji. Miesiąc promocji to 2 miesiące eventu. For me troszkę za długo, chociaż patrząc po supply'ach nie ma tragedii. Dopiero teraz nam się karty na stół tak naprawdę otworzą i będziemy widzieć, jak wygląda supply, jak to wygląda wszystko, jak wygląda hype na to. I jestem bardzo, bardzo, bardzo tego ciekaw. Więc zobaczymy, jak się wszystko rozwinie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. A jeżeli wy lubicie content z inwestowania na rynku Steam i nie tylko, to zapraszam do subskrybowania kanału. Trzymajcie się, życzę miłego dzionka. Cześć, cześć.